Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Nadolczak Arnold, Polsat News. Panie prezesie, chciałem spytać o powody zawieszenia Krzysztofa Jurgiela. Czy może on też opuścić szeregi partii? Czy ta utrata większości w Sejmiku na Podlasiu może spowodować jeszcze jakieś decyzje personalne? I chciałem też spytać o sondaż Ibris dla wydarzeń przeprowadzony. Tutaj państwo razem z Koalicją Obywatelską idziecie w łeb w łeb, jeżeli chodzi o wybory do Europarlamentu, ale też spytano w tym sondażu o um, kwestię powołania tej specjalnej komisji do spraw badania wpływów rosyjskich. Blisko sześćdziesiąt procent badanych opowiedziało się, że jest za. Jak państwo to też skomentujecie?
No jeżeli chodzi o wyniki samych sondaży, no to trudno je komentować, no bo to jest kwestia po prostu tego, jak to wypadło. Miejmy nadzieję, że są prowadzone w sposób przyzwoity, no bo to bardzo łatwo tam jakoś manipulować tymi sondażami. Jeżeli chodzi o decyzję w stosunku do pana Jurgiela, no to on w oczywisty sposób stoi za tym, że utraciliśmy tam władzę, władzę w województwie podlaskim i w związku z tym musiały być wyciągnięte z tego konsekwencje. Natomiast jeżeli chodzi o komisję, to wydaje mi się, że po prostu społeczeństwo nie do końca jest poinformowane, że to nie chodzi o komisję, która by działała w sposób obiektywny, pod kontrolą społeczną, jawnie, tylko chodzi o komisję Tuska, komisję człowieka, który jeżeli chodzi o dorobek we współpracy z Rosją i zrywaniu współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, czyli działaniu przeciwko najbardziej elementarnym interesom Polski, naprawdę nie ma w naszym kraju równych. To jest po prostu zabieg, który ma odsunąć od nich to, co jest oczywiste, że współpracowali z Rosją przeciwko Polsce i że byli gotowi podpisywać porozumienia, które były w gruncie rzeczy skierowane także przeciwko NATO. I to jest coś, przed czym nie uciekną. Mam nadzieję, że swego czasu, no, czy za jakiś czas, no może lepsze określenie, no, to zostanie rozliczone w odpowiedni sposób także w trybie sądowym.
Jeżeli chodzi o Sejmik, to ostatnia już decyzja, ostatnia personalna decyzja.
No ja w tej chwili nie widzę podstaw do innych decyzji, natomiast być może takie podstawy się znajdą. Ja w tej chwili nie potrafię powiedzieć nic więcej w tych kwestiach, które odnoszą się do tych niedobrych dla nas wydarzeń w sejmiku, bo wygraliśmy tam. No właściwie był remis, ale już mieliśmy już większość, no i w ostatnim momencie okazało się, że tej większości nie ma, że większość jest po drugiej stronie. Dwie osoby przeszły. No i no to była zemsta za to, że pan Jurgiel nie znalazł się na liście kandydatów do Parlamentu Europejskiego. On zresztą mówił, że tego pożałujemy. No. I można powiedzieć, że dotrzymał słowa. No, my wobec tego musimy z tego wyciągnąć wnioski.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.